Dobra, lecimy dalej. Ten poziom był nawet łatwy.
No.
<clears throat> Pora na kolejny. Ten poziom jest taki nudny i długi.
No, może go ułatwili trochę. Tylko ma tak mało energii ten Bambik.
Tu, <laughs> bo nie ma fałdolców. Ja wiem, dlaczego nie ma energii.
Cóż.
Ja wiem, bo nie zjadł Monte Snacks Be Right Now.
Czego?
Rozdzielmy się.
Kinder.
Niespodzianka.
Ty tu długo szuka, chłopie.
Wiem, ale to nie jest takie duże, jak się wydaje nawet.
Jest. Co to dziwne.
Taki labirynt, który nawet nie wiesz, gdzie iść. Ej, już znalazłem.
Na pewno nie. Nie gadaj.
Już znalazłem.
Na pewno nie.
Ej, co jest? <laughs>
Co jest?
Jezus znalazł.
Rekord świata chyba.
What the fuck? A to było, to było tak szybko się tam można było przedostać.
Teraz chyba cave. Cave chyba. O, jest.
A to jest poziom.
I teraz następny poziom mamy tego gościa, co tak.
Chodź tędy. Chodź tędy, chodź tędy. Tędy będzie szybciej.
Nie idę lewym. Ja wolę lewym.
Nie.
Ty czy on?
Nie, chyba, ja, ja chyba nie.
Ja chyba nie.
Ja nie, na pewno nie. Ja błądzę w chwili obecnej.
Ja też.
Ja miałem światło do góry nogami.
Ej, to ty? To nie, to gościu. Idzie do mnie. Ginę. To było tak wiadome. To jest taki trudny.
Nie. Wkurza ten gościu. Ten gościu wkurza.
Dziwny jakiś. No. Teraz ma moje ubranie, więc... <laughs>
Ej, zginąłeś? Nie, nie słyszałem.
No. Serio?
Kurde, on tu jest. Ej, nie widział mnie. Widział mnie. No idź do tyłu, weź, weź tutaj jakoś wyjdź.
Się da?
Co?
Nie widziałem, w prawo się da.
Ja tam poszedłem, nic tam nie ma. Ej, umieram. Ej, odgwizdałem go. Ej, jak gwizdam, to on stoi. Ty można go tresować jak psa.
Ale nie, mi nie uciekał.
Nie, mi stoi.
Ode mnie nie uciekał w ogóle.
Ale mi stoi. Uciekł do ciebie.
Oj. Komu?
Do ciebie idzie.
Mam!
Masz?
Mam!
I byłem tam, nic nie było.
Tak mi się wydaje, bo są trzy lampy. Czy to jest fake? Miałeś trzy lampy koło siebie?
Fake, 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 fake chyba. Chyba.
Nie, chyba nie. Ja chyba jednak nie mam.
Kurde, idzie do mnie.
Chociaż...
Ja mam.
Masz?
pięćdziesiąt procent.
Też tak myślałem, że mam, a nie miałem.
Mam, mam.
Nice. Mnie tu znalazł widzowie, więc... Jest słabo, ale... No masz to wejść, wyjście?
Mam. Easy.
Dobrze. W tym level jest.
Dzisiaj speedrunujemy, dzisiaj to robimy wszystko. Tak dobrze idzie, że dzisiaj możemy to zrobić.
No. Kupujemy?
To nie.
O kurde.
Run?
No.
Run będzie łatwy.
Wiem. Ej, muzykę zmienili. Ej, lecisz?
Nie, musimy ściszyć.
Nie. Ja chyba zginę.
Ty mówisz to, powiedz to mi. Jestem od ciebie bardzo daleko. Bo ściszałem, a ja muszę sobie przez tego. Nie słychać nic. Rzeczywiście zmienili.
Ej, grasz?
No? Nie, już nie żyję.
Kurde, to jest trudne. Zginąłeś?
No. Bo ja ci mówię, jak daleko jest. Nic nie widzę.
Nie.
Daleko jest.
Co to jest? Jakie długie to jest?
Ej, chyba to utrudni. A już koniec jest, koniec już jest. Z tego, co mi się wydaje. Chyba tak.
Mam.
No, koniec. Jak to wygląda?
Mam.
No jak wygląda jakiś dziadyga. Dziad. Muza była głośno.
Następny level.
A to jest łatwy. Znaczy, jak...
Jak czat wyłączyć?
Nie wiem, yy, nie wiem. Nie wiem.
Dobra, to jest ten level fajny on jest.
No, on jest taki... Znaczy, nie wiem, jak coś nie chodziło. Idź do komput- idź do komputera.
Łatwy.
Ja będę szukał kulek.
Dobra, ja wiem, o co w tym chodziło.
Ja też. Tylko nie wiem, jak rozwiązać zagadkę.
I tak cicho słychać.
Czemu cicho? Nie mam w ogóle kulek. Zielona jest. Zielona. Zielone. To ile kulek jest? Czerwona i zielona. Y, czerwona, zielona, szara i pomarańczowa. Czerwona, zielona.
Jest czerwona,
Zielona, szara i pomarańczowa.
szara, pomarańczowa, fioletowa, zielona.
I pomarańczowa. Niebieska. Zielona, niebieska, szara, pomarańczowa, czerwono-zielona. Chyba wszystkie, wszystkie, wszystkie.
Tak, każda inna.
Jak to się, jak to się robiło?
No, wszystko.
Nie. jeden, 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 dwa, jeden, trzy, jeden, cztery. Była pomarańczowa, fioletowa?
Była.
jeden, sześć? Nie, jeden, sześć, jeden, siedem. Jest! Zrobiłem.
Ja masz hasło?
Yy, osiem, trzy, pięć, sześć.
Mów.
osiem, trzy, osiem, trzy, pięć, sześć.
Osiem. No. Dobra. Dobrze.
Tu chyba chodziło.
Nasi widzowie są mądrzejsi.
No, zostawiam łapki w górę.
Jak komuś się nie chce. <laughs>
Jak to się nie chce? Musi się chcieć, to się nie chce.
No wiem, widzowie, dajcie łapki, no bo to was nic nie kosztuje.
No. Będziemy smutni, jak nie będziemy. dziewięć, cztery, zero, trzy. Jest!
Jest!
W końcu.
Tu.
Event, sus. Ile jeszcze? Nara? To był pierwszy.
Ja.
Nie.
Tak.
Nie.
O nie, już! Nie.
Nie. Nie.
Nie. Proszę, tylko nie to. To i tu zdechnijmy specjalnie i...
Spróbujmy. Spró- nie, nie. Spróbujmy, spróbujmy to przejść.